Cześć, witam. Belfer. Autorką jest angielska pisarka Katerina Diamond. Jest to jej debiut literacki. Lekcja, której nigdy nie zapomnisz. No i naprawdę. Tej książki nie sposób szybko zapomnieć, ponieważ jest tu makabra, przerażająca makabra, a w tle pobrzękuje nastrój milczenia owiec. Wszystko zaczyna się, akcja dzieje się w Exeter w Devon, zaczyna się od pewnej szkoły dla chłopców, szkoły z ogromnymi tradycjami, szkoły, do której chodziło wiele pokoleń miejscowych notabli, znajduje policja powieszonego dyrektora tej szkoły. A potem makabra się piętnuje. Oto znajdowane są zwłoki celebrytów z pierwszych stron gazet albo też bardzo znanych postaci, ale te zwłoki są tak zmasakrowane masakrycznie, że po prostu flaki, odcięte głowy, ran 58 tysięcy w ciele, także naprawdę makabra goni makabrę. No i oczywiście trzeba tajemniczego mordercę złapać. To zadanie otrzymuje dwoje policjantów, Imogen i Adrian, oboje po przejściach. Imogen jest młoda, ale wygląda jak babochłop, nosi workowate ubrania. Natomiast Adrian ma przeszłość alkoholową, wyrzucenie z policji, a więc każdy coś w sobie chowa, jakąś tajemnicę. Jest też muzeum, Muzeum Historii Naturalnej z wypchanymi zwierzętami i w tym muzeum pracuje pewna tajemnicza dziewczyna. Wszystko zresztą to jest bardzo, bardzo tajemnicze. Ja chyba nie mogę Wam więcej już powiedzieć, ponieważ zdradziłabym treść, nastrój i w ogóle wszystko w tej książce, ale warto ją naprawdę przeczytać. Anglia nie taka herbatkowo-serialowa, ale Anglia brutalna, ciemna, straszna, krwawa, no fatum jakieś nad tymi ludźmi wisi, bo pierwszym zadaniem policjantów jest odkryć, czy te zbrodnie są przypadkowe, czy też te ofiary coś ze sobą łączy. Praca jest bardzo trudna, bo najpierw powierzone zostanie to zadanie dwojgu policjantom, o których mówię, potem odebrane i takie tam różne. Jednym słowem mafia, klika, sitwa wszędzie, na każdym poziomie, również w policji. Jeżeli jest to debiut tej autorki, który zebrał wiele pozytywnych recenzji w Anglii, a będzie ona szła w tym kierunku i tak się rozwijała, no to z zainteresowaniem będę śledziła dalsze sprawy dwojga naszych policjantów, które prawdopodobnie będą równie mroczne. Tego właśnie po autorce się spodziewam, więc Polecam Belfra. Naprawdę warto przeczytać. Dziękuję, do zobaczenia.